Bardzo dużo pozytywów, dla nas wielka nauka. W każdym tygodniu lataliśmy z nimi misje wspólne, przeciwko sobie, więc bardzo duże doświadczenie dla nas i wydaje mi się, że dla Holendrów też, bo można zobaczyć ten samolot, o którym mówię, o migu dwudziestym dziewiątym w powietrzu, jak on się zachowuje, jakie ma parametry, jak sobie radzi w tym powietrzu. Najczęściej wykonywaliśmy loty tak naprawdę B F M, walki, walki bliskiego, bliski, na bliskich odległościach, bo to było najbardziej interesujące dla Holendrów, żeby zobaczyć, jak ten samolot sobie radzi w tej walce takiej bezpośredniej, jeden na jeden, ewentualnie dwa na jeden. Misje były dosyć zróżnicowane, praktycznie robiliśmy wszystko, do czego jesteśmy tutaj przeznaczeni. Nasi przyjaciele odbierają te loty bardzo pozytywnie. Myślę, że troszeczkę się nauczyli, zobaczyli, jak to wygląda w powietrzu, bo jednak to, czego się uczymy z książek, z podręczników, w zderzeniu z rzeczywistością jest całkiem inne. I to jest właśnie fajne, że jeszcze użytkujemy ten samolot, samolot tej strony drugiej i możemy, możemy się uczyć, natowcy mogą się uczyć, jak z nim współdziałać, ewentualnie jak z nim walczyć.
Pierwsze samoloty zejdą z linii produkcyjnej w lipcu przyszłego roku. W styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego planujemy przylot pierwszych samolotów do Polski. W międzyczasie już rozpoczęła się fizycznie rozbudowa infrastruktury odpowiednich budynków dla F trzydzieści pięć w bazie w Łasku. Trudno sobie wyobrazić, żeby państwo wielkości Polski z takimi dużymi potrzebami operacyjnymi wyłącznie użytkowało F trzydzieści pięć, ponieważ jest to samolot niestety jeszcze dosyć drogi w eksploatacji. Więc my musimy się opierać na miksie samolotów czwartej generacji i piątej generacji. I w tym miksie F A pięćdziesiąt się bardzo dobrze odnajdzie. Z F trzydzieści pięć jest tak, że jeżeli się nie jest w programie, jeżeli się nie jest potencjalnym nabywcą tego samolotu, to nie ma się dostępu do informacji, ponieważ jest to samolot chroniony. I to nie tylko chodzi o, o, o rozwiązania technologiczne, ale też o taktykę jego wykorzystania. W związku z tym tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy polecieliśmy na, do Stanów Zjednoczonych, mieliśmy możliwość polatać na tych symulatorach, zobaczyliśmy, do czego ten samolot tak naprawdę jest zdolny i to robi ogromne wrażenie. W tej chwili można powiedzieć, że to jest dokładnie to, czego potrzebujemy tutaj, w tym miejscu Europy, w tej sytuacji geopolitycznej, w jakiej jesteśmy. Nie możemy sobie pozwolić na utratę żadnej bazy, żadnego lotniska wojskowego. Nikt nie planuje, żeby polskie siły powietrzne wyprowadziły się z Malborka.